Witam Was serdecznie na moim warsztacie. A co dzisiaj? Dzisiaj zrobimy sobie warsztatowym sposobem preparat WD-40. To będzie preparat a la WD-40, bo wiadomo, że w takich warunkach nie jesteśmy w stanie odtworzyć tego preparatu. Ale to jest chyba jeden z najlepszych przepisów, jaki znalazłem. <clears throat> Przepraszam, działający. Co nam będzie do tego potrzebne? Pojemnik, olej silnikowy, benzyna lakowa i benzyna ekstrakcyjna plus waga. A więc ja wyciągam wagę i zaraz wszystko Wam opowiem. Więc widzimy się za chwileczkę. Wagę mamy już włączoną. Tarujemy i wlewamy 20 gram oleju silnikowego. To jest jakiś miks. Powinien być najlepiej mineralny. 20 gram. Mamy, tam przeskoczyło nam troszkę 22, no nie szkodzi. 80 gram benzyny ekstrakcyjnej. Więc powinniśmy mieć całości mamy 100 gram łącznie i 20, przepraszam, i 80 gram benzyny lakowej. Trochę przelałem. Miejmy nadzieję, że nic się nie stanie. I to jest cała nasza baza. Teraz pozostało nam to bardzo dobrze wymieszać.
A teraz mam pojemnik, będzie WD Bastek plus zawór od kół samochodowych, czyli zawór, zabijcie mnie, nie przypomnę sobie teraz. Wentyl, przepraszam, wentyl. I zrobimy z tego WD w sprayu. Dobra, i udało mi się to połączyć. Nawet ciśnienie jest. Więc teraz wykręcimy sobie zaworek.
Strzykawka. Nabieramy to nasze WD. O, trochę za dużo. Powoli. Skończyłem. I zobaczcie. WD Bastek. Skończone. Nadaje się do tego samego, co zwykły preparat WD-40. I nasmarujemy i wyczyścimy narzędzia. Chwila roboty. Nawet trochę stół nam się wyczyścił. Chwila roboty i mamy takie oto cudo zrobione. Działa świetnie. Zobaczcie, jaka różnica. I zobaczcie, ile brudu. Dobra, żegnam się z wami serdecznie i do następnego. Do zobaczenia.